Maślan sodu brać razem z probiotykiem, czy wystarczy sam probiotyk? Jeśli chodzi o maślan sodu i porównanie jego działania z probiotykami, to mimo że jakby miejsce działania jest tożsame, ponieważ i probiotyki, i maślan sodu, naszą intencją jest, żeby działały w jelitach, to nie jest tak, że te substancje siebie nawzajem zastępują. Łączenie ich ze sobą jak najbardziej jest dobrym pomysłem, ponieważ probiotyk jest dla naszych jelit bardzo ważny i maślan sodu również. Ale warto sobie pomyśleć, czym zajmują się probiotyki, a czym zajmuje się maślan sodu. Jeśli chodzi o probiotyk, to jest to taki preparat, który będzie miał zasiedlać nasze jelita dobrymi bakteriami probiotycznymi. Czyli w probiotyku mamy żywe bakterie, które mają się dostać do naszego jelita, zamieszkać i już tam zostać, rozmnażać się, funkcjonować i pozytywnie wpływać po prostu na funkcję naszych jelit. Jeśli chodzi o maślan sodu, to maślan sodu najłatwiej możemy sobie wyobrazić w ten sposób, że zadowolone, dobre bakterie jelitowe, które są w naszym brzuszku, w momencie, kiedy przeprowadzają swój metabolizm, to jego skutkiem ubocznym jest właśnie kwas masłowy, który z kolei dla naszych komórek jelitowych, czyli już komórek naszego ciała, niesymbiotycznych bakterii, jest najlepszym źródłem energii i takim balsamem dla duszy, dla naszych kolonocytów. I teraz możemy starać się jak najbardziej poprawić naszą florę jelitową, czyli żeby te bakterie były w dobrym składzie, żeby były zadowolone, żeby dostawały swoje najlepsze jedzonko, czyli błonniki, prebiotyki, wszystko to, co bakterie lubią najbardziej. I one wtedy będą dla nas produkować ten maślan sodu, który będzie się opiekował naszymi jelitami, bądź możemy dodatkowo dołożyć jakby ten maślan sodu niezależnie od tych bakterii. I teraz o czym warto pamiętać? Flora jelitowa niezwykle, niezwykle ważna sprawa i o nią należy dbać cały czas. Maślan sodu, bym powiedziała, jest taką bardziej interwencją, taką dodatkową opieką dla naszych jelit, ponieważ on ma szereg funkcji w naszych jelitach, między innymi może wpływać na uszczelnianie powierzchni między komórkami jelit, może poprawiać skład błony tej śluzowej na układzie pokarmowym, może wpływać pozytywnie na obniżenie stanu zapalnego, jest takim regulatorem pracy jelit, więc tutaj już mamy takie techniczne, proste działanie w funkcjonowanie naszych jelit, a jeśli chodzi o probiotyk, no to mówię, donosimy takie nowe życie dla tych jelit, nowe bakterie, które chcemy, żeby tam zamieszkały i współpracowały z naszym organizmem. Więc to są zupełnie dwa światy, ale mimo wszystko w jednym miejscu i mimo wszystko współpracujące ze sobą, tak? Bo bez zdrowych bakterii jelitowych nie będziemy mieli naturalnie występującego maślanu w naszym organizmie. Bez maślanu sodu nasze jelita nie będą miały możliwości bez kwasu masłowego tak naprawdę, bo maślan sodu to jest sól kwasu masłowego, taka forma, która może po prostu do naszych jelit dotrzeć i tam przemienić się w kwas masłowy. Bez tego kwasu masłowego nasze jelita nie funkcjonują prawidłowo. Więc pytanie, jaki jest Twój cel suplementacyjny? Co się działo w Twojej historii zdrowotnej w ostatnim czasie? Bo jeśli wiesz, że Twoje bakterie jelitowe potrzebują wsparcia i potrzebują zasiedlenia, to ja zaczęłabym od probiotyku. Ale jeśli wiesz, że Twoja ściana układu pokarmowego jest podrażniona, narażona na różnego rodzaju problemy czy nieszczelności, to wtedy dołożenie maślanu sodu też jest dobrym pomysłem. Mam nadzieję, że mniej więcej rozgraniczyłam, czym jest maślan sodu, czym są probiotyki, a jeśli chcesz zamówić sobie czy dobry probiotyk, czy właśnie bardzo dobry maślan sodu z Biowenu, to zapraszam Cię serdecznie na www.detektywzdrówko.pl, gdzie od 200 zł w tej chwili mamy darmową wysyłkę, a ja jak zawsze jestem dla Was w sekcji komentarzy, gdzie możecie zostawiać dla mnie pytania, na które ja postaram się odpowiedzieć w formie wideo.